Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W niedzielne popołudnie w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego na osiedlu Murator w Baranowie odbyło się kolejne już wydarzenie pod nazwą Kolędowanie. Podczas tegorocznej imprezy mogliśmy usłyszeć znane kolendy oraz pastorałki. Koncert otwarli i powitali wszystkich proboszcz parafii ksiądz Dariusz Woźniak oraz wójt gminy Baranów Bogumiła Lewandowska-Siwek.
Zachęcamy do tego, abyśmy może i włączyli się do śpiewu kolęd. Są to takie pieśni, które wnoszą w nasze serce dużo radości, ciepła i jest to takie przedłużenie tych radosnych dni świąt Bożego Narodzenia.
Witam bardzo serdecznie. Tutaj muszę podziękować nawzajem księdzu proboszczowi za to, że możemy tutaj gościć wraz z dziećmi, z zespołem, z gośćmi, którzy będą witać nas kolędowo.
Koncert rozpoczął dziecięcy chór Nadzieja z Mroczenia pod kierownictwem Andrzeja Ciurysa tradycyjnymi polskimi kolendami. Po nich kolendy i pastorałki wyśpiewali Anna Sokołowska, Ala Brudzińska, Mateusz Mijal oraz gwiazda wieczoru krakowski aktor Jacek Wójcicki. Na instrumentach klawiszowych przygrywał Maciej Nieć. Nad całością oprawy słownej czuwał Łukasz Lech, który doskonale wprowadzał słuchających w klimat kolejnych kolęd.
Ta radość gdzieś powolutku od nas odchodzi. Jest po świętach, po Trzech Królach, ale czas na kolędowanie, na kolędników. I dziś wracamy do tych ciepłych, wyjątkowych chwil, kiedy staraliśmy się być troszeczkę inni, gdy za oknem mróz i zima mruga gwiazdką wprost w talerze, pora nie być jak śledź w occie.
Koncert był pełen wzruszeń i wyjątkowej świątecznej atmosfery. Kolendy i pastorałki zabrzmiały z ogromną siłą emocji wspólnego przeżywania. Artyści z Krakowa zaprezentowali w swoich interpretacjach znane polskie kolendy. Zachęcili też wszystkich do wspólnego śpiewania. Publiczność nagrodziła ich brawami na stojąco, a wójt Bogumiła Lewandowska-Siwek wręczyła drobne upominki.